Weszłam jakie zajawy. Jakie spostrzeżenie.
Idziemy.
Oto zdesperowany samobójca, który całe życie szukał Richarda i ktoś mu powiedział, że Richard nie istnieje. O! Skacze. Znaczy schodzi na dół i co dalej? <laughs> I chuj, nie ma go. Niestety umarł. <laughs> To co widzimy tego.
Jakby ci to spadło.
Wiesz, to jest bad sign.
Dziwne, <laughs> dziwne.
Spoko? Co, skoczył już?
Nie no, widzę na razie jego głowę.
Jak słuchaj głowę.
I poszedł.
Skurwys.
Jak to powiedział Richard? I can escape everything.
Okej. Pa.
Okay.
Ja też tam wchodzę, nie martw się.
Trzeba większy rozbieg wziąć. O kurwa. To tak na dwie nogi i tak.
One speed. Let's do. Do. One speed.
<laughs> O kurwa.